Hej, cześć, witajcie, z tej strony BAMBll, a wy jesteście na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, co zrobiłam poza odcinkiem, poza nagrywaniem, bo coś zrobiłam. Po pierwsze, zrobiłam małą kopalnię, która idzie tam w dół, aż do chyba poziomu 16, coś około. Oraz wykopałam 22 żelazo, które teraz przepalimy. Tak, tyle, więcej nie zrobiłam. Teraz zrobimy sobie więcej pochodni na pewno. O, za dużo nie mogę zrobić. I nakopałam w ogóle drzewa, bo było go bardzo mało. I teraz jest go więcej. Będzie trzeba węgla iść dokopać, bo już nie mam węgla. A w dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać. Pójdziemy sobie w tamtą stronę i zobaczymy, co tam jest. Bo w tą stronę już byliśmy, tam była kopalnia. W tą stronę są bagna, a tam jeszcze nie wiem za bardzo. Bo tam jest ładny biom z łąką i z kwiatkami, więc go odwiedzimy. Zrobimy sobie zbrojkę, żeby być lepiej wyposażonym. O, od razu lepiej. Chleba mogę zrobić, bo mi się przyda, gdyż na razie jeszcze trochę głoduję. Okej, idziemy na wyprawę. Widzimy się, jak już będę trochę bliżej tamtego biomu, który jest za mną. A więc jesteśmy już w tym ładnym biomie. Tam nawet są dynie, to zaraz sobie zobaczymy. I pójdziemy po dynię. Zbierzemy sobie dynię, potem ją zasadzimy koło nas tam. I przejdziemy tutaj. Jest tu bardzo dużo kwiatów. O, i jest jaskinia. Nawet widzę taka duża. No cóż, idziemy.
Dobrze. Zabity. Idziemy dalej, bo tu może być jeszcze więcej rzeczy. Okej, zjemy sobie chlebka, żeby nam się życie odregenerowało. I z tego co widzę, to tu jest jeszcze jeden creeper. Okej, zabiliśmy go. I to by było na tyle. A. Ale mamy przynajmniej 3 gunpowdery oraz dwie nici. I żelazo kolejne, które znaleźliśmy. Trochę kobla wybuchło. Dobrze. Tu widzę ul z pszczołami jest. Pszczółki też będzie można później zabrać. Mamy jeszcze konia. O. I tu widzę sporo tych jaskiń, albo przynajmniej wygląda, że to są jaskinie. Zaraz zobaczymy, co to jest. Zaczniemy od tej tu na dole. O, tu jest jeszcze jedna. Dobra. Tu jeszcze jest przejście. Tylko ona idzie w górę, więc tu raczej nic ciekawego nie będzie. Tak jak mówiłam, tu nic ciekawego nie ma. To wejdziemy i pójdziemy do następnej. Bo jak się okazało, jest ich tutaj sporo. Żelazo, o. I ta wygląda na ciekawszą dużo. Najpierw pójdziemy do góry.
Jamendo.com.
O. W ogóle potworów nie było.
Jamendo.com.
Chyba że jeszcze w dół będą, ale to zaraz zobaczymy, jak tam pójdziemy. Okej, całe żelazo. Tu będzie go jeszcze gdzieś było po drodze. O. Widzę, że ta jaskinia ma sporo rozgałęzień. Tu znowu żelazo. Tu jesteśmy, gdzieś wychodzimy. Ojej, a tu jest rozkopane strasznie.
Jamendo.com.
Czy tutaj coś jeszcze będzie? Tak, jaskinia się nieźle ciągnie. Niestety ja już nie mam pochodni, bo ta była moją ostatnią. Ale tutaj nic nie ma. Pójdziemy więc tu i wykopiemy tamto żelazo.
I widzimy się, jak już wykopię to żelazo. Ok, wykopałam już całe żelazo i trochę węgla. Pójdziemy jeszcze tutaj. Zobaczymy, co tu jest. Nic nie ma na razie. I tu jest światło, czyli tu byłyśmy. A, bo to... Dobra, czyli tu była taka pętelka. Idziemy sobie górą teraz tędy. I widzę, że tu już się robi późno. Tylko gdzie my teraz jesteśmy? Bo niestety, ale się zgubiłam chyba trochę. Tu jest plaża. Wejdziemy na tą górę, to powinniśmy się odnaleźć. Kurczaczki. Zombie tam gdzieś widziałam. Mam mały problem, bo chyba się zgubiłam. Ale mam nadzieję, że się zaraz... O nie. Wiedźma. Musimy żelazo do przepalenia, bo znaleźliśmy go aż 43. Mamy też trochę innych rzeczy oraz bardzo mało jedzenia. No cóż, farma nam nie wyrosła. Okej. To było na tyle w tym odcinku. Dzisiaj zrobiliśmy zbroję, zwiedziliśmy kolejne jaskinie, przeszliśmy się po nowym terenie i żegnam Was. Bajo!